Tak się podniecaliśmy, że mamy nowy mikrofon, a okazuje się, że zapomniałem go dzisiaj ze sobą zabrać. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj powiem Wam trochę o systemie treningowym góra-dół. Ja osobiście takim planem treningowym nie trenuję, ale nie jestem sam, mam dzisiaj gościa i będę chciał to wykorzystać, a w międzyczasie przedstawię Wam, jak powinna wyglądać metodyka programowania takiego planu treningowego. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek, ponieważ nic Was to nie kosztuje, a mi to może kiedyś pomóc. Nie przedłużam, zaczynamy. <laughs> Dobra. Wyciskanie nad głowę, nie? Jako pierwsze będą ćwiczenia ukierunkowane na te grupy mięśniowe, na których w największym stopniu nam zależy. Zaczynamy od wyciskania nad głowę, później dopiero przejdziemy do przyciągania w płaszczyźnie horyzontalnej. Będzie to Pendlay row i też warto zwrócić uwagę na to, że jako pierwsze będą ćwiczenia złożone i globalne, wykonywane na wolnych ciężarach, które po prostu wymagają od nas największej ilości skupienia i też generują największą ilość zmęczenia i fatygi. Dopiero w drugiej kolejności przejdziemy do ćwiczeń mniej złożonych, do czego jeszcze wrócimy. Dobra, dawaj Radek. Tak nawiasem to Radek jest 2 tygodnie przed swoimi pierwszymi zawodami, przed debiutem. Pracujemy razem 4 lata. W końcu nadszedł ten moment, więc jeśli będziecie kiedyś chcieli wystartować w zawodach za jakieś 4 lata, to zapraszam do współpracy. <laughs> Ładnie. A odłóż do samego końca, wyzeruj ją, wyzeruj. I zbuduj napięcie od nowa. O właśnie. O, dobra, 52,5, tak?
Tak jest.
O. Przechodzimy już do drugiego ćwiczenia, czyli przyciągania w płaszczyźnie horyzontalnej. Z martwego punktu będzie to Pendlay row, więc zaczynaliśmy od ćwiczenia, gdzie ten zakres ruchu jest stosunkowo duży. I jest to jedna z tych zmiennych, względem której możemy programować kolejność wykonywanych ćwiczeń w planie treningowym. Chyba że oczywiście bardziej naszym priorytetem byłyby mięśnie grzbietu, no to wtedy zaczęlibyśmy od Pendleya i pomimo tego, że ma krótszy zakres ruchu, byłby to wtedy odpowiedni argument po prostu. <laughs> Dupa wysoko. Hej.
Dobra. Jeszcze raz to muszę powiedzieć. Słuchajcie, Radek za 2 tygodnie ma swój debiut w zawodach. Pracujemy już 4 lata w sumie. Jeśli chcielibyście poćwiczyć trochę w Eurogymie, to serdecznie zapraszam. <laughs> Żyletka, nie? Na stronę.
Tak. Już źle, no. Już to tak to ósme było takie, no, upadki mięśniowe bym powiedział.
Dawaj. No więc serdecznie zapraszam do Eurogymu. Koniecznie musicie tu zrobić trening. <laughs> Nie? Fajnie jest.
Spoko, no, tylko tak się nie mogę odnaleźć.
To wiesz, to jak gdzieś jesteś pierwszy raz, to się nigdy nie możesz za pierwszym tak.
Tak, bo gdzieś ciężary, gdzie co jest.
Więc kwestia czasu. A tak nawiasem powiem wam jako ciekawostkę, że to była pierwsza siłownia w Jaworznie, do której przyszedłem i już tutaj zostałem i nie szukałem żadnej innej. No.
To jest takie te maszyny, nie? Powiewa. Żelastwo jest. To jest żelastwo.
Jak ja zaczynałem trenować, to tylko takie były. Nie było innych. Nie było fitness klubów. Był tylko taki sprzęt. I wbrew pozorom ten sprzęt jest dużo lepszy niż to, co robią teraz. Co 2 tygodnie ten plastik się psuje, a tutaj, chłopie, te wyciągi chodzą, kurde, jakby były nowe. A mają 30 lat pewnie, albo więcej, no. Super. Ekstra. Przechodzimy do kolejnego zestawu ćwiczeń. Są to już ruchy mniej złożone. Będziemy wykonywali ściąganie z góry na maszynie jednorącz w serii alternatywnej z wyciskaniem na maszynie na barki, więc w zasadzie łączymy dwie płaszczyzny ruchu, co nie tylko zaoszczędzi nam trochę czasu, ale również i wbrew pozorom zwiększy objętość treningową, determinowaną w tym wypadku poprzez tonaż treningowy albo po prostu ilość wykonanych ruchów. Zwał jak zwał. Dobra. O. Trzymasz. Cały czas trzymasz lepiej, no. Czyli nie wypuszczasz całkiem. Dobra, i przechodzimy do ostatniego i trzeciego zestawu ćwiczeń. Jako że musimy jeszcze zrobić klatkę piersiową i bok barków, to znowu połączymy sobie ćwiczenia w serię alternatywne. Natomiast ze względu na to, że będzie to już piąte i szóste ćwiczenie z kolei, to też będziemy wybierali ćwiczenia izolowane, przepraszam, więc zrobimy sobie rozpiętki. Zaraz zapytamy, w jakiej formie. Radek, w jakiej formie rozpiętki?
Butterfly na maszynie.
Butterfly. To, że tak powiem, kwestia indywidualna, kto co lubi, więc zrobimy butterfly'a i wznosy boczne. I wznosy boczne. Dobra.
Dobra, teraz jeszcze dwie istotne kwestie co do wzmostów bocznych, o czym nie wspominałem w poprzednim materiale. To przede wszystkim prowadzimy ramię w płaszczyźnie łopatki, czyli nie w płaszczyźnie czołowej, tylko wysuwamy ramię trochę do przodu. Pokaż Radek. Właśnie. Co przede wszystkim jest dużo bardziej komfortowe dla stawu ramiennego i dzięki czemu też mamy bezpieczny zakres ruchu trochę dłuższy. Ramię unosimy natomiast na wysokości, przepraszam, ciężar unosimy na wysokość stawu ramiennego, raczej nie wyżej, ponieważ nie ma to już większego sensu w tym wypadku. W kontekście oczywiście bocznej części mięśnia naramiennego. I przód. Zobacz, tak. Przyklej, przyklej. Zrób ruch, tak jakbyś chciał pociągnąć ramię. Tak żeby bark się pokazał cały, no. Czyli łokieć idzie do tyłu, a drugą ręką ciągniesz do przodu. Tym barkiem wypychasz bark, ale ma być nisko. O, tak jest, skos. Ramię do pełnej supinacji. O. To już mówiłem, że za 2 tygodnie Radek ma swój debiut i prawdopodobnie będziemy startowali w kategorii juniorów powyżej 75 kg. Waga na dzień dzisiejszy 88,7, no nie?
8, 8, 8, 7.
No, więc myślę, że do klasyka możemy się, ciężko byłoby się zmieścić do klasyka, bo musielibyśmy zejść poniżej 84 kg raczej, więc nie będziemy na siłę się odwadniać, więc po prostu albo będziemy wychodzili w juniorach, albo wyjdziemy też we wagówce wtedy do 90 kg. 85 chyba niestety nie ma na tych zawodach.
Niestety.
No, ale jedziemy się dobrze bawić, nie gramy o złote gacie, więc nie będziemy też żyłować kosztem zdrowia, bo z mojego punktu widzenia nie ma to sensu, nie jest to gra warta na tym poziomie świeczki. Nie? Tak mi się wydaje, więc nie wiem, czy... To znaczy tak, misja jest taka, że wezmę kamerę i będę kręcił z ręki, co z tego wyjdzie, nie wiem. Nie wiem, jakiej jakości będą ujęcia, więc prośba jest do Bartka, żeby to zmontował w taki sposób, żeby ludzie to chcieli oglądać. A nie wykluczone, że będzie wtedy więcej vlogów. <laughs> Dobra, druga runda, lecimy. Line up. Pozycja przodem. Bicepsy. Weź zaczaruj trochę, cyk. No. Bach. Szeroko, szeroko, zobacz, szeroko, kurwa. Cała scena jest twoja. O. Tak jest. Super. Nogi, dziura jest pomiędzy nogami. O, widzisz. Stań sobie wężej, jak ciężko utrzymać. Tak jest. Wypnij pośladki. Tak.
Kurde. Chyba wszystko na dzisiaj. Jeśli się czegoś dowiedzieliście, jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę, komentarz, a może nawet subskrypcję, ponieważ nic was to nie kosztuje, a mi to może kiedyś pomóc. Cześć. Cześć. <laughs>